Cześć! Jest dzisiaj z nami Moto G dziewięć Power. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak tego telefonu używało mi się przez kilka ostatnich tygodni, zapraszam do oglądania. Nie każdy z nas potrzebuje drogiego telefonu, niektórym wystarczy, żeby telefon dobrze działał i żeby telefon długo działał. I to będzie właśnie dokładnie telefon dla takich osób. Telefon jest gdzieś na styku klasy budżetowej i średniej, kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli to jest albo taki już drogi budżet, albo dosyć tania klasa średnia. Ma mnóstwo zalet, ma kilka wad, o wszystkim opowiem. Zaczniemy od pudełka. W pudełku nie ma dużo, ale nie, przepraszam, wróć, jest całkiem sporo. <laughs> Przypomniałem sobie oczywiście ostatnie pudełka Samsunga i tak dalej. Więc tak, jest etui silikonowe, miękkie i jest ładowarka dwudziestowatowa i jest kabelek i są tu jakieś dokumenty, więc w zasadzie jest wszystko to, co być powinno. Etui, tak myślę, nie będę zakładał teraz na telefon. Po prostu pokażę ten telefon bez etui, chociaż tak jak mówię, etui sobie na tym telefonie nosiłem. Budowa. Telefon jest wielki, ale gdzieś duża bateria. Bateria ma tutaj sześć tysięcy miliamperogodzin, musi się zmieścić, w związku z czym telefon jest naprawdę duży. Ekran to sześć i osiem dziesiątych cala, a telefon waży, sprawdzam, dwieście dwadzieścia jeden gramów, czyli no, jest ciężki, tego się nie da ukryć i to czuć w ręce. Pamiętacie, kiedyś tablety miały siedem cali przekątną, tutaj sześć i osiem dziesiątych cala telefon. Jak on jest zbudowany z plastiku, ale ten plastik jest naprawdę fajny. On ma taką miłą fakturkę, chropowatą, tak jak słyszycie, ale dzięki temu ten telefon w zasadzie w ogóle nie zbiera odcisków palców. W dodatku wygląda ładnie, na pewno nie jak tanie urządzenie i to bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jak fajnie tutaj ta wyspa jest zatopiona w ten plastik. Wszystko jest taką jedną całością. No, naprawdę starannie, ładnie, bez żadnych narzekań z mojej strony. A tak jak już mówiłem, gdzie jest ostrość? Wróć do tej ostrości. O, a tak jak już mówiłem, jak komuś się to nie podoba, albo jak ktoś się boi, że mu się zniszczy, to włoży sobie ten telefon w etui i będzie miał z głowy. Na dole mamy U S B C i mamy głośnik. Głośnik jest jeden. Od razu pokażemy, jak on brzmi, bo w takim tanim telefonie jeden głośnik nie dziwi, chociaż no czasami zdarzają się dwa, no ale trudno. Natomiast przez to, że ten telefon jest duży, to myślę, że tutaj to tak zwane pudło rezonansowe jest duże. No i posłuchajcie sami. Łatwo to przytłumimy.
Ale on brzmi moim zdaniem zaskakująco głęboko, czysto, na maksymalnych ustawieniach i naprawdę bardzo fajnie. Ja byłem dźwiękiem z głośnika zewnętrznego e, przyjemnie zaskoczony, a jeszcze bardziej byłem zaskoczony dźwiękiem na słuchawkach. Od razu o tym powiem, żeby mieć to z głowy, dlatego że oczywiście mamy tutaj wejście na mini jack, w związku z czym podłączymy słuchawki na mini jacka, na kabelku, ale też podłączymy słuchawki Bluetooth i to, co tutaj mamy, czyli korektor dźwięku, działa i na słuchawkach jednych, i na słuchawkach drugich. Jesteśmy w stanie sobie całkiem fajnie dopasować ten dźwięk do własnych uszu. No i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie mi się słuchało na nim muzyki. Równolegle testuję telefon za u, naprawdę grube pieniądze i wcale nie jestem przekonany, że tamten gra lepiej od tego. Także to jest naprawdę fajny bonus, dźwięk i na głośniku, i na słuchawkach, jaki dostajemy od producenta. E, tutaj prawa strona to jest tak, przycisk włączania i wyłączania to wiadomo i regulacja głośności. Na górze, tak jak już mówiłem, wejście mini jack na słuchawki, a tutaj jest przycisk asystenta Google'a, jakby ktoś chciał go używać. Proszę bardzo, czemu nie, ja nie używam. Tacka jest albo na dwie karty SIM, albo jedną kartę SIM i jedną kartę pamięci, czyli tak zwana hybrydowa. Przód, tak jak już mówiłem, ekran jest olbrzymi, sześć i osiem dziesiątych cala i tutaj dochodzimy troszeczkę do sedna tego telefonu i całej jego idei konstrukcji. Otóż chodzi w nim o to, żeby jak najdłużej pracował na jednym ładowaniu. No to co trzeba zrobić? Oczywiście wrzucić wielką baterię, ale też dać wyświetlacz, który nie będzie zżerał tej energii, w związku z czym nie mamy tutaj Full H D, ale mamy tutaj tylko H D, to jest dwieście sześćdziesiąt trzy P P I. No, jest jak jest, wszystko w tym telefonie jest podporządkowane właśnie temu celowi, czyli długiemu działaniu. Nie jest to wyświetlacz zły, jak na swój standard, tak? To znaczy ja generalnie po kilku dniach musiałem sprawdzić dopiero, jaki on jest, żeby się przekonać, czy to jest Full H D, czy H D, więc tutaj naprawdę nie będziecie narzekać. Natomiast no oczywiście nie jest to mistrzostwo świata. W ustawieniach wiele nie mamy, bo z tego co pamiętam możemy tylko o, e, ustawić sobie kolory na naturalne, wzmocnione i nasycone i to by było e, na tyle. Jest jak jest, tak jak mówię, to jest telefon nie dla tych osób, które potrzebują genialnego wyświetlacza, tylko dla tych osób, które potrzebują długiego czasu pracy na jednym ładowaniu. Dziura też jest całkiem, całkiem duża na kamerkę do selfie.
No i odświeżanie jest oczywiście standardowe, czyli sześćdziesięciohercowe. Jak to wszystko działa, czyli co my mamy tutaj w środku? W środku mamy Snapa sześć sześć dwa z czteroma gigabajtami pamięci RAM i sto dwadzieścia osiem wbudowanej. I tak jak byłem nastawiony do tego tak troszeczkę sceptycznie, tak muszę powiedzieć po tym, po tych tygodniach testowania tego telefonu, bo naprawdę mi się zeszło, że on działa bardzo fajnie. Zaraz pokażę, ile to wszystko wyciska w Antutu Benchmark, bo nie jest źle. Proszę bardzo, sto siedemdziesiąt trzy tysiące. A w takiej codziennej pracy, tak jak widzicie, to wszystko naprawdę bardzo fajnie, e, śmiga. Wszystko się szybciutko wczytuje. Strony ładnie się przewijają. Przez to, że tak jak mówiłem, ekran jest H D i system, to Motorola potrafi robić, jest bardzo dobrze zoptymalizowany, to w zasadzie tutaj nie ma żadnych lagów, żadnych opóźnień. E, zakładki w pamięci są trzymane naprawdę nieźle, pomimo tego, że to są tylko cztery gigabajty ramu. No, tak jak widzicie, pod tym względem nie ma absolutnie, e, na co narzekać. I wszystko tutaj stoi na bardzo fajnym, e, poziomie. Teraz tak, Wi-Fi oczywiście jest dwuzakresowe, Bluetooth pięć zero, więc też jest OK. G P S działa bardzo dobrze. W roli nawigacji telefon sprawdzi się, e, doskonale i, co ważne, jest w telefonie N F C, w związku z czym telefonem zapłacicie zbliżeniowo, tak jak ja to robiłem i z tym też nie ma, e, najmniejszego problemu. Jakość rozmów telefonicznych, no, ja mieszkam w centrum, w związku z czym tutaj zazwyczaj jest, e, dobrze, no ale tak dobrze słyszę ja i dobrze ja byłem słyszany, w związku z czym tutaj też absolutnie na nic nie będę narzekał. No a oprogramowanie to czysty Android, tak jak już mówiłem, z, e, dodatkami Moto zaklętymi, zamkniętymi w tej, e, aplikacji Moto. I też pokazywałem to już wiele razy. Mamy gesty, mamy personalizację telefonu, mamy podnieś, aby wybudzić, mamy uważny ekran, czyli nie jest to always on display, ale jak sobie położymy telefon i później go poruszymy, to wtedy on nam o, wyświetli informację przez chwilę i zaraz, e, zgaśnie na ekranie. No, to jest fajne oprogramowanie, które ja lubię, z którym się, e, czuję dobrze i myślę, że też nikt tutaj nie będzie na nic, e, narzekał. Zdjęcia. E, cztery oczka z tyłu, ale tak naprawdę trzy, ale tak naprawdę to jedno, bo jedno to jest, e, flash, czyli dioda doświetlająca, a poza tym mamy główny obiektyw sześćdziesięcioczteromegapikselowy ze światłem jeden osiem i to jest naprawdę fajna jednostka. A tak mamy po dwa megapiksele makro i, e, sensor głębi, no to jest wiadomo do czego, do niczego, a z przodu mamy szesnaście megapikseli. Aplikacja aparatu jest ta odświeżona, bardzo fajna. Wszystko tutaj ładnie widać, ładnie jest ułożone.
Są nocne zdjęcia, jest tryb portretowy, są ruchome zdjęcia, jest tryb profesjonalny. Jakby ktoś chciał się bawić, proszę bardzo. Efekty, bo efekty są zawsze najważniejsze, czyli jakie ten telefon robi zdjęcia i one są moim zdaniem naprawdę fajne. Jest tutaj dużo szczegółów, jak jest dużo światła. E, naprawdę szczegółowość jest fajna. E, tryb nocny jest i on jest, jakby to powiedzieć, zobaczcie, to jest zdjęcie w trybie nocnym i ono jest tak rozjaśnione, ale te wszystkie źródła światła nie są utrzymane, to znaczy wszystko jest jakiś taki dziwny rozblask. Natomiast bez trybu nocnego jest ciemno, ale czasami chyba wolałem zrobić takie zdjęcie niż takie. Tak jest tryb nocny, tak jest bez trybu nocnego. No ale w każdym razie on jest, działa i tam nam pomaga. Rozmycie tła naturalne, zobaczcie, też jest bardzo fajne. Pierwszy plan ostry. Z tyłu ładnie wszystko jest rozmyte, także ta główna kamera sześćdziesięcioczteromegapikselowa daje sobie moim zdaniem radę doskonale. Zdjęcie zwykłe, zdjęcie z rozmytym tłem. Zaraz, zaraz tam film pokażę. Tutaj biedny kot, który jest chory w tym momencie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Tu jest kot mniejszy. Jak zwykle szaleje z jakąś zabawką. No i generalnie jak na tą cenę, moim zdaniem wszystko tutaj jest ok. Zobaczcie jeszcze takie zdjęcie z ładnym rozmyciem tła. No, filmy nagramy tylko w Full H D, nie ma cztery K i z przodu, i z tyłu. Natomiast stabilizacja obrazu elektroniczna działa naprawdę bardzo fajnie, także też byłem dosyć przyjemnie filmami zaskoczony.
jeden, dwa, trzy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Witam. To już pewnie ostatnie chwile choinek, więc no, możemy się jeszcze nimi troszeczkę nacieszyć, bo ładnie wyglądają. Fajne zawsze zdjęcia stąd wychodzą. Lubię tutaj przychodzić, zwłaszcza że ludzi tutaj jest niespecjalnie dużo. To też miłe. Nikomu nie przeszkadzam. Ja, nikt nie przeszkadza mi. A to jest nagranie Full H D, trzydzieści klatek na sekundę. Jeszcze możemy nagrać Full H D sześćdziesiąt klatek na sekundę. I to by było w zasadzie na tyle, dlatego że cztery K niestety tutaj jest niedostępne. Dzień dobry, a to jeszcze ja, może się przesunę. O, tak, żeby mi było widać, żebym nie był pod słońce. Znaczy ja teraz nic nie widzę, bo mi słońce prosto w oczy jedzie, ale za to wy widzicie mnie, moją twarz. Jest mi z tego powodu e, przykro i wam współczuję, ale trudno. <clears throat> Przepraszam, przynajmniej jestem trochę zasłonięty, więc zawsze mniejszy ból. E, no, z przodu tak samo, Full H D, żadnych tam cztery K nie ma. Pogoda jest ładna, więc nagranie też powinno być w miarę ok. Mam nadzieję, że jakoś mnie tam słychać. E, I, no i co? I znikam.
No i na końcu danie główne w tym telefonie, czyli bateria sześć tysięcy miliamperogodzin z ekranem o niskiej rozdzielczości, z procesorem, który jest z tej niższej półki, w związku z czym nie wymaga tak dużo energii. No i ile chcecie, tyle na tym telefonie popracujecie. Ja mniej więcej trzy cztery dni, choć oczywiście jeżeli chcecie, nie wiem, pograć sobie, a spokojnie sobie na tym telefonie pogracie, albo porobić więcej zdjęć, no to ten telefon wyładujecie szybciej, ale w ciągu dnia nie sądzę, żeby Wam się udało, chyba że będziecie siedzieć na nim od rana do wieczora. Dwa dni takiego intensywnego użytkowania, a takiego zwykłego użytkowania, tak jak mówię, trzy cztery dni, więc naprawdę po to ten telefon został stworzony i z tego zadania wywiązuje się doskonale. Ładowarka dwudziestowatowa i naładowanie troszeczkę trwa jakieś godzinę pięćdziesiąt, tak mniej więcej, ładowania indukcyjnego nie ma. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? Myślę sobie, że w tym budżecie to jest naprawdę fajny telefon dla osób, które wiedzą, czego chcą, czyli dla osób, które potrzebują naprawdę długiego czasu pracy na jednym ładowaniu. Jeżeli tego chcą, to to tutaj w tym telefonie dostaną. A oprócz tego w bonusie naprawdę bardzo fajna muzyka na słuchawkach i tych na kabelku, i tych bez kabelka, czyli bezprzewodowych. Tym byłem w tym telefonie zauroczony, bardzo fajnie to brzmi. No i działanie, tak? Działanie tego telefonu też jest bardzo fajne. To wszystko jest pochodną tego, tej niskiej rozdziałki ekranu. O, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że krótko. Mam nadzieję, że ktoś się dowiedział czegoś ciekawego. I co? I to już wszystko. <laughs> Dzięki i do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć.